Trochę się boję. W sumie długa podróż przed nami.
Jedziemy do Hiszpanii, realizujemy nasze marzenie. To jest ten dzień, dziewiąta siedemnaście. Naszym celem jest to, żeby się przeprowadzić do Hiszpanii, bo jest tu pięknie. Jest tu super powietrze.
Kręcę tego vloga, żeby wam pokazać, w jakim jesteśmy etapie teraz. Robimy stronę internetową i co? I projektujemy tą stronę. Poświęcam na nią dużo czasu. Robię, robię to tylko wyłącznie dla siebie po to, żeby później nie mieć problemów finansowych, po to, żeby mój biznes się rozwinął, po to, żeby być, robić to, co chcę. Cześć, udało nam się powiesić nasz pierwszy baner.
Dzień dobry, jest dwudziesty czwarty zero siódmy dwa tysiące dziewiętnasty rok. Podpisujemy pierwszą umowę social media.
Kupiliśmy G H pięć.
Spełniliśmy kolejne marzenie. Jest to takie niesamowite, nie? Z drugiej strony takie...
Pan jak mówiliśmy o tym, że, że będzie ten dzień, kiedy będziemy jechać.
<laughs> Jak ostatnio jechaliśmy, to mówię, że jeszcze tego nie czuję, że ja mówię, poczekaj, to tak mignie.
No. Nawiguj mnie samochodem do Guardamar, Hiszpania.
Ta trasa samochodem do punktu Guardamar del Segura to A cztery.
Gardamar.
Podróż tą trasą trwa jeden dzień i trzy godziny.
dwa tysiące osiemset dziesięć kilometrów.
dwadzieścia, dwadzieścia siedem godzin.
Guardamar, dobrze zapisałem. dwadzieścia siedem godzin. Rozpocznę. Wszystkim właśnie robimy teraz pit stopa gdzieś w Niemczech, gdzieś w Audenswil. Niestety nie chciała kupić musli, kupiła błonnik witalny, więc mamy dużo błonnika witalnego.
Ale...
Cześć, witajcie. Dzisiaj kurs serii Jak zjeść
Kurs Nie.
w podróży.
Jemy parówkę. Oczywiście wegańską.
Szwagier kupił mi coś takiego. Szwagier! Stosowaliśmy to już tyle razy, więc jeżeli jedziesz w podróż, obowiązkowo taki multitool. Bardzo, bardzo, bardzo mega upalnie i naszym zadaniem będzie teraz ochłodzić żajnę.
Winszujemy.
Dwa i pół roku razem ciężko, z wyrzeczeniami, z il- ilością godzin siedmiu tysięcy ponad poświęconych. Jesteśmy tutaj, gdzie chcieliśmy. Wyznaczyliśmy sobie cel.
Tak, dokładnie.
Wspólnie realizując setki tysięcy zadań, problemów. Fajnie.
Tak, dwa i pół roku temu postanowiliśmy sobie, że założymy firmę, dlatego żeby móc mieć więcej możliwości e, i wytrwale w tym dążyliśmy. Tak jak Michał wspomniał wcześniej, z wieloma wyrzeczeniami, bez spotkań towarzyskich praktycznie, um, bez jakichś takich przyjemności dla siebie. E, I wszystko po to właśnie, żeby być w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz. Jest to dla nas naprawdę mega ważna chwila, bo tak naprawdę no, do tego dążyliśmy. W jakimś tam stopniu. Oczywiście cele mamy kolejne, jeszcze większe, ale no to jest taki milestone.
No, no i podczas tej całej wędrówki przebyliśmy ogromne doświadczenie. Nauczyliśmy się miliona rzeczy. Mamy, jeszcze raz powiem, super doświadczenie w tym, co robiliśmy. I nie zapomnieliśmy też o związku, bo jednak rozmawialiśmy, dbaliśmy o to. Były ciężkie chwile, były lepsze chwile, ale jednak to było też coś, co było ważne, żeby jednak o ten związek dbać podczas tej wędrówki. Sami nie dowierzę. Jak patrzę na ten widok, Że jesteśmy tutaj w Hiszpanii, tam gdzie chcieliśmy i to była ciężka droga, którą cisnęliśmy na maksa cały czas.
No.
Naprawdę, przypominam sobie chwilę, kiedy siedzimy na kompach, kiedy piękna pogoda jest na polu, wszyscy się cieszą, a my po prostu siedzimy, la-, środek lata, komputer, zlecenia.
Było trudno, było trudno. I wszyscy się zawsze, i wszyscy zawsze na, e, mówili, o, wy cały czas pracujecie, wy cały czas pracujecie.
Tak, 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 tak.
<laughs> No, tak, no było widać nam zmęczenie, dużo pracowaliśmy, ale wszystko robiliśmy.
Trochę po was zmęczenie widać, to było widać zmęczenie.
My z-, tak jakby sobie zakładamy jakieś cele i, i po prostu realizujemy je. Dla nas nie ma rzeczy niemożliwych i właśnie to też chcielibyśmy mówić na kanale. Spotkaliśmy się przez tą drogę z wieloma obiekcjami. Gdybyśmy chociaż jednej posłuchali, to nie byłoby nas tutaj. Nie spełnilibyśmy jednego z naszych największych marzeń życiowych. W wieku dwudziestu czterech lat przeprowadziliśmy się do Hiszpanii. To, że mamy firmę, która daje nam możliwość bycia tutaj, e, opłacenia tego wszystkiego, nie wiem, daje nam możliwość pracy tutaj zdalnej, to jest jedno, ale nie byłoby tego, gdyby nie rozwój osobisty. I dlatego niektórzy ludzie śmieją się z tego, komentują, motywacja, bla, bla, bla. Gówno prawda, to jest <laughs> podstawą do tego, jeśli chcesz cokolwiek takiego osiągać, to jest podstawą do tego, bo tak naprawdę wszystkie nasze słabości najpierw albo po drodze w locie korygowaliśmy. I tak samo, nie wiem, czy byliśmy wstydliwi, yy, i trzeba było to wszystko zmieniać po to, by na przykład nabyć klientów. Także wszystkie obiekcje musieliśmy zwalczać i to była tak naprawdę, to była taka głównie droga, bo ten biznes, z-, tak, zmiana siebie.
Zmiana siebie, zmiana swojego charakteru, takie jakby zwalczanie swoich niedoskonałości i udoskonalanie siebie, czyli ten rozwój osobisty, no to a pieniądze to wszystko to było takie po drodze, co nie?
Tak. No.
Wiesz, to bardziej jakby ta świadomość człowieka, którą po tych dwóch i pół roku mamy, gdzie po prostu jesteśmy bardziej świadomymi ludźmi pod kątem tego, co robimy na co dzień.
Świadomy. No.
Czy, czy to są pieniądze, czy to jest związek, czy to jest odżywianie, czy to jest podejmowanie decyzji, czy nawiązywanie relacji z ludźmi, to my świadomie wiemy w życiu, co robimy, żyjemy tym życiem, wiemy, co chcemy po prostu w nim robić, wiemy, jakie podejmować dobre, de-, dobre decyzje, które są rzeczywiście w nas, a nie są narzucone na przykład przez środowisko.
Świadomie. Dlatego um, tym odcinkiem może chcielibyśmy po prostu trochę, trochę też się pochwalić, trochę też pokazać tak naprawdę, e, kim jesteśmy i co zrobiliśmy, że udało nam się osiągnąć swój cel, w jaki sposób będziemy o tym opowiadać.
I zaprosić siebie do tego, żebyś jakby subskrybował nasz kanał, żebyś był z nami, bo będziesz miał tutaj dużo wartości, która naprawdę może ci się przydać w życiu.
Tak, i która może wprowadzić jakieś zmiany w twoim życiu, oczywiście pozytywne, my jesteśmy zawsze pozytywni.
E, no i co? I, no i co? I, I mamy nadzieję, że będzie Wam się podobała nasza twórczość, bo teraz chcemy mocniej tutaj podziałać właśnie po to, żeby pomagać innym realizować marzenia, bo sami na swojej drodze spotkaliśmy wiele osób, które nam pomogły. Przede wszystkim był to Grzesiak, który spowodował w ogóle, że zaczęliśmy w ogóle rozwój osobisty, Osman, jeśli chodzi o sprzedaż, e, nie wiem, Rob Gryn też, który nas motywował.
O, puszczaliśmy jego piosenki w samochodzie.
Lecimy, tak, i w, tak.
<laughs>
Self-Mastery, która mówiła w ogóle o, o rozwoju też osobistym samego siebie, czy związku.
Gabriel Brudniak, który zawsze podpowiadał gdzieś podświadomości, jakie decyzje podjąć.
Tak, tak, Gab, który był po prostu... Um...
Nieodłącznym duchem w naszym rozwoju firmy.
Tak, no tak, tak. No i wiele, wiele innych osób tutaj było, ale to jest niesamowite i my dla Ciebie właśnie chcemy być takimi osobami. No i co? I adios i czekajcie na odcinki z Espaniola.
Jeżeli podoba ci się to, że mamy taki widok, że przebyliśmy ogromną ścieżkę do tego, to
Odtąd dotąd.
odtąd dotąd, to
Subskrybuj nasz kanał, daj łapkę w górę i podziel się w komentarzu, co sądzisz o aspołecznych. Trzymajcie się.
i jakby to powiedział nasz jeden z pierwszych klientów, kawa jest dla tych, którzy finalizują.
Kawa jest dla tych, którzy finalizują.